Zmieniłem specyfikację załadunkową, czyli generowanie właściwie WZ z zamówienia, żeby ułatwić ten cały proces i uniezależnić się od jakichś błędów. Zrobiłem coś takiego, że tworzona jest specyfikacja i ona jest niezależna od wystawionej WZ. Znaczy WZ nie trzeba wystawiać, tworzymy specyfikację z danego zamówienia i tą specyfikację od razu możemy wydrukować. Tak to wygląda. Tą specyfikację również możemy eksportować właściwie do różnych postaci, na przykład do Excela. Także potem łatwo można dokonać jakichś zmian, jeśli taka potrzeba zajdzie. No i proszę zobaczyć, tak wygląda format Excela. Tą specyfikację można bezkarnie usuwać, tworzyć ją na nowo. Dodatkowo, jeśli klikniemy dwukrotnie w pozycję na zamówieniu, pojawi nam się referencja z pozycją w specyfikacji i skąd pochodzi. Ilości sztuk brane są z tego pola dodatkowego dokumentów PW. Myślę, że to powinno znacznie ułatwić sprawę.